Misją Urzędu Dozoru Technicznego jest wspieranie rozwoju i dbanie o bezpieczeństwo. Urząd Dozoru Technicznego przedstawia film szkoleniowy Obsługa wózków jezdniowych podnośnikowych. Zastosowanie nowych maszyn i urządzeń, doskonalenie wydajnych technik produkcji wymaga znaczącej poprawy skuteczności ograniczania ryzyka zawodowego i niesie ze sobą nowe wyzwania w obszarze bezpieczeństwa. Jednym z podstawowych działań w tym zakresie jest odpowiednie szkolenie i podnoszenie poziomu wiedzy oraz umiejętności zatrudnionych pracowników. Przepisy dotyczące bezpieczeństwa i higieny pracy zobowiązują pracodawcę do informowania pracowników o zagrożeniach w miejscu pracy, udostępniania aktualnych instrukcji bezpieczeństwa i higieny pracy oraz stałego szkolenia w tym zakresie.
Obowiązek bezpiecznego użytkowania wózków jezdniowych podnośnikowych spoczywa na pracodawcy.
Oczywiście warunkiem podstawowym jest odpowiednie przygotowanie operatora do obsługi sprzętu. Musi on legitymować się dokumentami potwierdzającymi jego kwalifikacje do obsługi danego rodzaju wózka, uzyskanymi po pozytywnym wyniku egzaminu przed komisją UDT.
Należy pamiętać, że wózki jezdniowe podnośnikowe podlegają nadzorowi Urzędu Dozoru Technicznego, dlatego też powinny posiadać odpowiednie dopuszczenie do użytkowania.
Brak tego nadzoru, niewyszkoleni operatorzy wózków i ogólnie zła organizacja pracy stwarzają wysokie prawdopodobieństwo wypadków, których skutki są bardzo dotkliwe. Zdarzenia te kończą się z reguły śmiercią lub kalectwem. Obsługa wózków jezdniowych podnośnikowych to praca niezwykle odpowiedzialna, która wymaga odpowiedniego przygotowania i spełnienia wielu istotnych z punktu widzenia bezpieczeństwa pracy zasad. Popatrzmy. Przed rozpoczęciem pracy należy pobrać niezbędne środki ochrony osobistej. Mogą to być kask, kamizelka ochronna, rękawice i tak dalej.
Należy pamiętać, że wszystkie czynności związane z obsługą i konserwacją wózka powinny być wykonywane zgodnie z instrukcją użytkowania opracowaną przez producenta.
Przed przekazaniem wózka do użytkowania pracodawca powinien zapewnić kontrolę jego stanu technicznego oraz przekazać operatorowi wózka aktualne informacje o warunkach pracy. Przed rozpoczęciem pracy kierownik robót przekazuje operatorowi informacje odnośnie zakresu działań i rodzaju przewożonych ładunków. Informuje go również o stanie technicznym tras przejazdowych, środkach bezpieczeństwa oraz zagrożeniach związanych z użytkowaniem wózka w danym miejscu pracy. Operator musi upewnić się, czy decyzja zezwalająca na eksploatację wózka jest ważna oraz czy ostatni wpis w dzienniku konserwacji jest pozytywny. Znając zakres prac i rodzaj przewożonych ładunków, należy dokonać wyboru odpowiedniego wózka, osprzętu pomocniczego oraz ewentualnie dodatkowych osób uczestniczących w pracach. Operator sprawdza długości wideł i odczytuje wartości z tabeli udźwigu wózka, to jest udźwig na danym środku ciężkości i wysokości podnoszenia. Wartości te porównuje z gabarytami ładunku oraz z jego masą.
Pracodawca powinien zwrócić szczególną uwagę, aby operator był w dobrej kondycji psychofizycznej i nie był pod wpływem alkoholu oraz środków odurzających.
Kolejną czynnością należącą do operatora jest sprawdzenie stanu technicznego wózka, jego wyposażenia i oznakowania. Operator sprawdza oznakowania na wózku, tabliczki ostrzegawcze i informacyjne. Układ hydrauliczny pod kątem ewentualnych wycieków oleju. Mechanizm podnoszenia i jazdy pod kątem ewentualnych uszkodzeń. Koła i podwozie pod kątem ewentualnych uszkodzeń. Panel sterowniczy, działanie elementów sterowniczych. Sygnalizację i oświetlenie.
Baterię akumulatorową pod kątem ewentualnych uszkodzeń. Jeśli wynik sprawdzeń jest pozytywny, można teraz sprawdzić hamulec postojowy. Próby hamulca postojowego wykonuje się najpierw bez ładunku na widłach, a następnie z ładunkiem. W przypadku wózków, w których hamulec postojowy nie rozłącza napędu jazdy, próbę hamulca można zrealizować poprzez jego zaciągnięcie i próbę ruszenia do przodu, a następnie do tyłu. W sytuacji, gdy wózek nie rusza z miejsca, potwierdza to sprawność hamulca postojowego.
Nachylenie pochyłości powinno być zbliżone do wartości około 7,5% w przypadku wózków z elektrycznym napędem jazdy oraz 15% w przypadku wózków ze spalinowym napędem jazdy.
Próby hamulca postojowego z wykorzystaniem pochyłości są próbami, które odnoszą się ściśle do przewidywanych warunków pracy i mogą zostać zastosowane do większości rodzajów wózków. Kolejna próba to sprawdzenie działania hamulca zasadniczego. W pierwszej kolejności operator wykonuje ją bez ładunku i przy minimalnej prędkości jazdy wózkiem w obu kierunkach jazdy. Równomierne zahamowanie wózka potwierdza sprawność hamulca zasadniczego. Próbę tę operator powtarza z ładunkiem. Stan techniczny wideł także wymaga kontroli.
Konserwator wózka dokonuje cyklicznie pomiaru grubości części poziomej wideł w odległości nie większej niż 150 mm od części pionowej i porównuje tę wartość z grubością części pionowej wideł. Różnica grubości części poziomej i pionowej wideł nie powinna być z reguły większa niż 10%. Operator sprawdza stan techniczny wideł. Niedopuszczalne jest nawiercanie otworów w widłach, prostowanie ich lub wyginanie. Niedopuszczalne jest również wykonywanie jakichkolwiek napraw wideł, np. przy pomocy spawania.
Po dokonaniu oceny stanu technicznego wózka operator dokonuje wpisu w dokumentach eksploatacyjnych wózka. Potocznie jest to tak zwana obsługa codzienna wózka.
Podczas eksploatacji wózka należy zwrócić szczególną uwagę na jego właściwe wykorzystanie. W większości przypadków wózki są urządzeniami zaprojektowanymi i wyprodukowanymi w celu podnoszenia i przenoszenia ładunków. Dlatego też niedozwolone jest podnoszenie i przenoszenie osób przy pomocy wózków nieprzystosowanych do takich działań.
W pomieszczeniach zagrożonych pożarem lub wybuchem mogą być używane jedynie wózki specjalnie dostosowane przez producenta do pracy w takich warunkach. Dopuszczalne jest używanie wózków z silnikiem spalinowym pod warunkiem, że substancje szkodliwe wydalane z silnika i hałas związany z jego pracą nie powoduje przekroczenia wartości najwyższych dopuszczalnych stężeń i natężeń określonych w odrębnych przepisach. Niedopuszczalne jest używanie w pomieszczeniach pracy wózków z silnikami spalinowymi zasilanymi benzyną etylizowaną lub zawierającą inne substancje toksyczne. Rozpoczynając pracę przy umieszczaniu ładunków na regałach, bardzo ważne jest, aby w pobliżu wózka nie było osób niezwiązanych z wykonywaną pracą. Aby uniknąć niebezpiecznych sytuacji, operator zobowiązany jest do zabezpieczenia miejsca pracy, na przykład poprzez wygrodzenie obszaru działań wózka w celu uniemożliwienia wejścia osób postronnych. Należy pamiętać, że niedozwolone jest pchanie i holowanie innych pojazdów, w tym wózków, jeżeli ich liczba lub sama masa ładunku przekraczają dopuszczalne wielkości określone przez producenta wózka.
Kategorycznie zabroniony jest transport oraz podnoszenie osób przy pomocy wózka.
Nieprzestrzeganie tych zasad niestety często prowadzi do poważnych wypadków zagrażających zdrowiu, a nawet życiu. Pamiętaj, uprzejmość wobec innych w takich sytuacjach może prowadzić do tragedii.
Zasadniczo podnoszenie osób przy pomocy wózków jest niedopuszczalne, ponieważ wózki przeznaczone są do podnoszenia ładunków. Jednakże w szczególnie uzasadnionych przypadkach maszyny do podnoszenia ładunków, a takimi są wózki, mogą być wykorzystywane do podnoszenia osób. W tym celu pracodawca powinien ustalić szczegółowe warunki użytkowania i nadzoru nad pracą wózków, tak aby zapewnione było odpowiednie bezpieczeństwo pracowników. Opracowane przez siebie procedury pracodawca powinien uzgodnić z Urzędem Dozoru Technicznego.
Jazdę wózkiem operator rozpoczyna od zajęcia miejsca i ustawienia fotela oraz zapięcia pasów bezpieczeństwa. Jazda powinna przebiegać po trasach wyznaczonych dla wózków. Podczas pracy wózkiem nie należy rozmawiać przez telefon komórkowy, wychylać się poza obrys wózka, nagle przyspieszać i hamować wózkiem, skręcać wózkiem z dużymi prędkościami. Należy zachować szczególną ostrożność przy poruszaniu się wózkiem na pochyłościach.
W czasie jazdy wózkiem zachowujemy szczególną ostrożność. W ten sposób jeździć nie wolno. Zwracamy uwagę, aby maszt wózka był całkowicie złożony i pochylony na siebie, a widły wózka były możliwie nisko w tak zwanej pozycji transportowej.
Z kolei wjazd i zjazd wózkiem po pochyłości nie może odbywać się w ten sposób. Niezależnie od kierunku jazdy po pochyłości z ładunkiem, drogę tę należy pokonywać w ten właśnie sposób. Należy pamiętać o ostrożności i redukowaniu prędkości wózka na powierzchniach śliskich, przy ograniczonej widoczności, przy dojeżdżaniu do przejść, skrzyżowań, bram i tym podobnych miejsc. Tu z reguły dochodzi do dużej liczby wypadków.
Operator zawsze musi zachować bezpieczną odległość od innych urządzeń poruszających się po drogach oraz od stałych elementów hali, magazynu czy budynku.
Przed wjazdem na rampę, jak również podczas pracy na rampie, należy zachować szczególną ostrożność. Należy sprawdzić nośność pojazdu oraz czy jest on odpowiednio zabezpieczony przed możliwością niekontrolowanego ruchu. Pamiętajmy, aby dostosować prędkość i sposób manewrowania do warunków na tym obszarze.
Podczas wykonywania prac przeładunkowych wymagających wjazdu wózkiem na pojazd, operator powinien upewnić się, że operacje te mogą być wykonane w sposób bezpieczny.
Transportowany ładunek nie może przekraczać dopuszczalnego udźwigu wózka. Pobieranie ładunku i jego odstawianie powinno odbywać się z zachowaniem szczególnej uwagi i ostrożności. Zabrania się parkowania wózka w miejscach do tego nieprzeznaczonych, np. na pochyłościach i w miejscach o nieznanej wytrzymałości podłoża. Pamiętaj, nigdy nie zostawiaj wózka bez nadzoru i zabezpieczenia.
Operator odstawia wózek w miejsce stałego postoju.
W czasie przerwy lub po zakończeniu pracy wózek powinien być wyłączony i zabezpieczony przed uruchomieniem przez osoby nieupoważnione.
Po zaparkowaniu należy pochylić maszt do przodu, opuścić całkowicie widły i załączyć hamulec postojowy oraz wyjąć kluczyk ze stacyjki.
Praca operatora wózków jezdniowych obarczona jest różnego rodzaju ryzykami. Jest wiele czynników, które wpływają na bezpieczne użytkowanie wózków. Z jednej strony to właściwe przeszkolenie operatora, z drugiej odpowiednia organizacja miejsca pracy. Najczęstszymi przyczynami wypadków są brawura, nieuwaga oraz nieodpowiednie przeszkolenie operatora. Zróbmy wszystko, żeby tego uniknąć.
Urząd Dozoru Technicznego. Wspieramy rozwój, dbamy o bezpieczeństwo. To Twój świat.